No i witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym pokażę Wam, jak uzyskać klucz strumieniowania, który będzie nam potrzebny do tego, abyśmy go wprowadzili do O B S Studio, czyli aplikacji, która będzie tak naprawdę zarządzała naszym tutaj strumieniowaniem na żywo, przeprowadzeniem live'a. Aplikacja, która ma o wiele więcej możliwości konfiguracji niż samo studio dostarczane przez tutaj YouTube'a na stronie internetowej. Żeby to zrobić, musimy się zalogować do e, naszego konta. W prawym górnym rogu klikamy na ikonkę e, naszego profilu, wybieramy opcję YouTube Studio. Zostaniemy przekierowani do naszego centrum zarządzania e, kanałem. W prawej strony, z prawej strony w górnej części będziemy mieli trzy ikony. Prześlij film, transmisja na żywo, utwórz posta. Wybieramy opcję transmis-, transmituj na żywo. Dzięki temu zostaniemy przełączeni do kreatora, z poziomu którego moglibyśmy już tą transmisję uruchomić. Jednak my będziemy to robili przez O B S Studio i chcemy uzyskać właściwie ten klucz do strumieniowania, który jest nam niezbędny. W, za-, w opcjach wyboru mamy, ma-, mamy dwie, wybieramy drugą. Zaplanuj transmisję na później, wybieramy później i użyj kodera w drugim kroku, użyj kodera O B S, oprogramowanie do transmisji na żywo. Dzięki temu zamknął nam się już tutaj, e, zamknęły nam się poszczególne kroki, czy też kreator. Z lewej strony mamy transmisja, kamera internetowa i zarządzanie. Wybieramy opcję transmisji, dzięki czemu będziemy mieli dostęp do naszego klucza, e, strumieniowania. Tak jak widzicie tutaj z lewej strony, my ten klucz, e, skopiujemy i wkleimy go do O B S Studio. Co nam oczywiście, tak jak wspominałem na początku odcinka, umożliwi przeprowadzenie live'a czy też strumieniowania na kanale YouTube, na naszym kanale YouTube'owym. Przełączamy się tymczasem na drugi monitor i już Wam pokazuję, gdzie mamy to zrobić w O B S Studio. No i tym samym przenieśliśmy się na drugi monitor, na którym mamy uruchomioną aplikację O B S Studio, wersja trzydzieści dwa. W ustawieniach w prawym dolnym rogu mamy opcję, tak jak wspominałem, konfiguracyjną, czyli ustawienia. Wybieramy tą opcję i mamy główny wygląd i transmisja. Trzecia zakładka, trzecia opcja po lewej stronie. Wybieramy transmisję, wybieramy kanałowanie, czyli mam na myśli tutaj YouTube'a, mamy też opcję Twitcha, Facebooka, Twittera i wiele innych. Nas interesuje tylko i wyłącznie na tą chwilę YouTube. Mamy opcję podłącz konto. Ta opcja polega na tym, że w momencie, kiedy klikamy ten odnośnik, zostaniemy przekierowani do przeglądarki internetowej, a właściwie do opcji logowania się do naszego konta YouTube'a czy też Google'a, dzięki czemu będziemy mogli tutaj ten klucz pobrać automatycznie. Natomiast my mamy ten klucz już skopiowany, skopiowany. Użyj klucza strumienia. Klikamy tą opcję, prawy przycisk myszki, paste wklej, robimy zastosuj i OK. I słuchajcie, to jest cała filozofia związana z opcją pobrania klucza do strumieniowania do aplikacji O B S. Możemy to zrobić z automatu. Tak jak wspominałem, poprzez zalogowanie się do naszego konta i O B S automatycznie pobierze ten klucz, lub też możemy go skopiować w opcji, czy też w możliwościach takich, jak Wam chwilę wcześniej wskazałem z studia YouTube'owego. Dziękuję, że byliście ze mną w krótkim odcinku. Oczywiście zapraszam do kolejnego. Mile widziana łapka w górę, być może subskrypcja. Do następnego. Trzymajcie się. Heja.